Jestem z siebie dumna, bo wytrwałam dzisiaj osiemnaście godzin bez jedzenia. I pierwszy posiłek zjadłam dopiero o dwunastej trzydzieści, a ostatni jadłam o osiemnastej trzydzieści, więc... I póki co również jest w miarę ok, jeżeli chodzi pod względem tego, co jadłam. A mianowicie na śniadanie, obiad zjadłam pieczone ziemniaki z kiszonym ogórkiem i czerwoną kapustą. Następnie trzy mielone, tylko trzy mielone, takie małe. I do tego loda wodowego o smaku Coca-Coli. I to wszystko na ten moment, co zjadłam. Zaraz sobie wypiję jeszcze jedną kawkę, bo rano oczywiście wleciała kawka mocy. A wczoraj narysowałam takie coś. Nie powiedziałabym, że mi się to podoba. Jedyne, co mi się podoba, to faktura. Bo jest trzy D. Użyłam kleju z brokatem, więc się ładnie mieni. I tylko to mi się podoba, ale nieważne. Oderwało mnie to wczoraj trochę od myślenia, ale nie posprzątałam całej kuchni tak jak planowałam, bo bardzo źle się czułam i czułam również, że mnie już odcina. Tak totalnie nie zwracałam uwagi na to, co mówią, mówią do mnie dzieci. Było mi już wszystko obojętne, więc stwierdziłam, że nie, trzeba iść się położyć. Jak najszybciej dzieci wyszykować do spania i tak też zrobiłam. Spałam dzisiaj w sumie dziesięć godzin. Mam lekki ból głowy, tak czuję, że ta migrena gdzieś tam z tyłu się czyha na mnie, ale póki co udaje się e, przetrwać bez tabletek. Udało mi się również zdrzemnąć przez pół godziny i to tyle atrakcji z dzisiaj. Zobaczymy, jak ten dzień dalej minie. Czekały na mnie te puzzle już od jakiegoś czasu, więc bierzemy się za układanie. Na dzisiaj koniec. Prawie cała ramka zakończona, brakuje tylko jednego, ale nie mogę go znaleźć. Sprawdzimy teraz, czy zamykanie działa i da się to przenieść, żeby się nie rozwaliło. Póki co działa zwijanie puzli. Zobaczymy, jak jutro będzie przy odkręcaniu tego z powrotem.
Na deser wleciały jeszcze dwa budynie. Mhm, wiem. I na kolację musli po dziecku, które stwierdziło, że nie je musli z orzechami, więc ja je zjadłam, żeby nie wyrzucić. I to wszystko. Ostatni posiłek był o godzinie dziewiętnastej.